Samurajowie byli legendarnymi japońskimi wojownikami, którzy na dobre zagościli się w popkulturze. Ich motyw pojawia się w wielu książkach, filmach czy serialach, jednocześnie zwracając uwagę na rygorystyczne zasady, którymi się kierowali. W tym filmie prześledzimy losy samurajów od ich początków, przez lata świetlności, aż po upadek. Samurajowie byli kastą japońskich wojowników, która uformowała się około VII wieku i przetrwała aż do XIX wieku. Samo słowo samuraj pochodzi od japońskiego czasownika samurau, czyli służyć. Na początku byli to konni wojownicy, których główną bronią był łuk. Wraz z upływającym czasem droga łuku i konia wyewoluowała i zaczęli stosować włócznie czy miecze. To właśnie z mieczami, a konkretnie katanami są najbardziej kojarzeni, a te pojawiły się pod koniec XII wieku. Co ciekawe, to nie były ich główną bronią, ponieważ nie najlepiej radziły sobie z ciężkimi pancerzami. Samurajowie wywodzili się z wojowników, którzy wspierali władców ziemskich zwanych daimyo. Gdy władza cesarza słabła, to wpływy daimyo zaczęły rosnąć. Żeby bronić swojego majątku oraz granic, potrzebowali ochroniarzy w postaci lojalnych i wykwalifikowanych wojowników. Początkiem złotego okresu samurajów była końcówka XII wieku. Wtedy główny dowódca armii, zwany siogunem, przejął władzę w kraju. Mimo że istniał wtedy cesarz, to pełnił bardziej funkcję reprezentacyjną. Siogun po objęciu władzy stworzył kastę samurajów, co ugruntowało ich pozycję. Wyposażenie samurajów zmieniało się wraz z upływem czasu. Byli oni wyposażeni w lekkie, ale wytrzymałe zbroje. Składały się z metalowych segmentów pokrytych skórą i polakierowanych. W późniejszych latach pojawiły się dodatkowe płytki na ramionach. W kolejnych latach dodano jeszcze element chroniący twarz oraz charakterystyczną flagę przymocowaną do pleców. Wojownicy o wyższym statusie nosili również charakterystyczne hełmy. Natomiast przeciętny żołnierz nosił żelazny lub skórzany kapelusz. Pod nakryciem głowy samuraja widoczna była równie charakterystyczna fryzura, włosy wygolone nad czołem i spięte na czubku głowy. Wspominając o wyposażeniu, nie można pominąć broni, która także zmieniała się z czasem. Łuki używane przez samurajów były asymetryczne. Dolna część była krótsza niż górna. Tym, co szczególnie je wyróżniało, była długość. Klasyczne łuki mierzyły od 2 do 2,4 metra. Używane przez nich włócznie także były bardzo długie. Osiągały długość nawet 2 do 6 metrów. No i najważniejsze, miecze. Samuraj miał prawo nosić dwa miecze, ten większy katanę i mniejszy wakizashi. Długość ostrza katany wynosiła od 60 do 80 cm. Krótsze ostrze miało długość 30 do 60 cm.
Gdy samuraj wchodził do budynku, to na znak szacunku zostawiał katanę przed wejściem, wchodząc jedynie z krótszą bronią. W czasach, gdy broń palna zyskiwała popularność, to Japonia nie zamierzała zostać w tyle. Żołnierze byli szkoleni i wyposażani w broń palną, oczywiście w miarę możliwości finansowych. Samurajowie także korzystali z tego typu broni, gdy sytuacja tego wymagała, ale kiedy to możliwe, woleli korzystać z klasycznych broni. Zarówno zbroje, jak i bronie, nawet te palne, były tworzone z wielką starannością i przypominały dzieła sztuki. Samurajowie postrzegali swoje wyposażenie jak świętość oraz były dla nich symbolem pozycji. Kolejną rzeczą, z której słynęli samurajowie, był ich honor i oddanie swojemu panu. Kierowali się zasadami bushido, które oznacza drogę wojownika i wyewoluowało z drogi łuku i konia. Bushido było reprezentowane przez 7 cnot, należały do nich uczciwość i sprawiedliwość. Zgodnie z tą zasadą człowiek miał dotrzymywać danego słowa. Odwaga i męstwo. Samuraj miał być odważny, zwłaszcza kiedy w oczy zaglądała mu śmierć, ale jednocześnie miał respektować życie. Postępowanie, które bezpodstawnie narażało na niebezpieczeństwo, było uznawane za mało męskie. Miłość i współczucie. Ta cnota mówi o tym, aby okazywać miłosierdzie i troskę. Nie pochwalano cieszenia się z cudzego nieszczęścia czy bólu. Uprzejmość i kultura. Należało szanować uczucia innych, pozostać skromnym i kulturalnym. Szczerość. Jak sama nazwa wskazuje, niezależnie od okoliczności, wojownicy musieli mówić prawdę, choćby była najgorsza. Honor. Ta cnota była najważniejsza w życiu i wpajano ją od najmłodszych lat. Dla wojowników honor był sensem życia. Był na tyle istotny, że stracenie go postrzegano jako gorsze od śmierci. Wierność, rozumiana również jako oddanie swojemu panu, jak i ideałom, którymi samurajowie się kierowali. O bushido można mieć różne zdanie, ale niewątpliwie te zasady hartowały charakter i sprawiały, że samurajowie byli gotowi umrzeć za swojego pana i stawali się śmiertelnie skuteczni. No i właśnie, nie tylko byli gotowi umrzeć, co po prostu umierali wraz ze swoim panem. Nie mówimy tutaj tylko o bronieniu go do samego końca podczas bitwy, czy kupowania czasu na ucieczkę własnym życiem. Często samuraj popełniał samobójstwo po śmierci swojego pana, aby móc mu służyć w życiu pozagrobowym. Tego zwyczaju jednak zakazano w XVII wieku, bo uznano go za marnotrawienie życia. Nie obowiązywało to jednak na polu bitwy, gdzie hańbą dla samuraja było pozwolić wziąć się do niewoli. W przypadku przegranej bitwy i braku możliwości ucieczki wybór był prosty. Innym podobnym zwyczajem było popełnianie seppuku, aby zmyć z siebie wstyd i hańbę. Żeby pchnąć samuraja do takiego czynu wystarczyło, że na przykład bitwa, w której brał udział, została przegrana. Zazwyczaj jednak takie podejście mieli dowódcy, a nie zwykli wojownicy.
Samuraj zazwyczaj zasiadał na kolanach w czystych szatach i wygłaszał swoje ostatnie słowa lub je spisywał. Rozcinał swój brzuch przy pomocy krótszego miecza, wakizashi. Towarzyszył mu w tym przyjaciel lub inny wojownik, którego zadaniem było przy pomocy dłuższej katany zakończyć jego cierpienie przez odcięcie głowy. Posłuszeństwo wobec pana było dla samuraja ważniejsze niż rodzina czy przyjaciele. Samurajowie jednak nie byli tylko maszynkami do zabijania. Wymagano od nich kształcenia się w różnych dziedzinach, np. potrafili pisać, czytać czy malować. Zakładali rodziny, posiadali żony, dzieci czy konkubiny. Nie przeszkadzało im to jednak w nawiązywaniu intymnych relacji z innymi samurajami. Niektórzy samurajowie po utracie swoich panów kontynuowali swoje życie, a takich wojowników nazywamy roninami. Są to po prostu samurajowie, którzy stracili swojego pana i korzyści z tym związane. Ronin często oferował swoje usługi jako najemnik, co dla samurajów było zabronione. Samurajowie czuli się od bezpańskich wojowników lepsi i patrzyli na nich z pogardą. Ich liczba wzrosła, gdy Japonia była pogrążona w wojnie domowej. Jedną z popularniejszych historii o roninach jest ta, w której władca został zmuszony do popełnienia seppuku przez urzędnika. 47 roninów pomściło go, po czym sami popełnili seppuku. Od początku XVII wieku było ponad 250 lat pokoju, w trakcie których samurajowie nie byli tak potrzebni jak wcześniej. Musieli dostosować się do tego stanu rzeczy i część z nich stała się czymś w rodzaju policji. Pozostali zostawali nauczycielami czy na przykład urzędnikami. Doprowadziło to do sytuacji, w której wielu samurajów miało niewielkie doświadczenie bojowe. Po wielu latach władzy siogunatu cesarzowi udało się odebrać władzę i zlikwidować system feudalny, a wraz z nim kastę samurajów, którym zabroniono noszenia mieczy. Pod koniec XIX wieku samurajowie zbuntowali się przeciw tym zmianom, ale w starciu z nowoczesną armią cesarstwa nie mieli szans. Podsumowując, samurajowie byli odpowiednikami tego, kim w naszej kulturze byli rycerze. Służyli swoim panom i ginęli za nich, a ponad wszystko ważny był dla nich honor. Kierowali się rygorystycznymi zasadami, a jeśli te zostały złamane, to sposobem na zmycie plamy na honorze było popełnienie seppuku. Na swoje czasy byli świetnymi wojownikami, ale nie dostosowali się do spokojniejszego okresu, co doprowadziło ostatecznie do ich upadku. Dzisiaj zostały nam po nich artystycznie wykonane zbroje i bronie, które lepiej zniosły próbę czasu. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnej dawki wiedzy w pigułce.